Druga tura, czas, yy, druga tura przesyłek. Z Darłowa, aha, Sęckowo trzynaście może być. Dobra, Malechowa byliśmy dopiero co, więc nie chcemy. Bronnicki dwanaście.
Mamy z pakietów dokumentów. I o to wszystko tę koalicję rządzącą od pół roku pytamy, jak to wygląda. Oni nie są w stanie udzielić tej odpowiedzi. Dzisiaj trzeba powiedzieć jasno, polską armią, czy mówię o żołnierzach, nie mówię o dowódcach, mówię o obecnej ekipie rządzącej, mówię o politykach P O, K O, Lewicy, no i niestety P S L-u, to są politycy skrajnie rządzącego.
No.
Takie duże zakupy. Pan redaktor poruszył bardzo newralgiczny temat związany z naszym bezpieczeństwem, polityką militarną.
Dobra, bierzemy, będziemy po drodze.
Czyli tak, my mamy naprawdę newralgiczne kontrakty z naszymi amerykańskimi partnerami, nie tylko czołgi Abrams, ale także wyrzutnia HIMARS. Cały czas dodatkowe zamówienie, które zostało podpisane przez pana premiera Błaszczaka, nie jest realizowane. Cały czas stoi w miejscu zakup blisko pięciuset wyrzutni HIMARS. System I B C S został dowieziony przez, można powiedzieć, rząd Prawa i Sprawiedliwości. Obecna koalicja rządząca szczyci się, że tam ostatnie umowy podpisywała, ale gdyby nie rakiety Błaszczak, tego w przemyśle zbrojeniowym.
O!
I niestety nie możemy tego zamawiać w tej chwili, o której o tym w tej chwili mówię, w polskim przemyśle zbrojeniowym, ponieważ nie mamy takich technologii. I zamiast rozmawiać, pan redaktor, jak w przypadku Abramsa, że no tak, to musi dostać jakiś produkt polski, dodatkowe kontrakty, to obecna koalicja rządząca będzie robiła wszystko w tej sytuacji, żeby zamawiać produkt gwarancyjny, czyli zamawiać produkt gorszy, droższy, w dłuższym terminie dostawy.
No, to wynika także z tej rezolucji uchwał Parlamentu Europejskiego mówiącej o przekierunkowaniu czy o priorytetach, priorytetach właśnie na zakupy niemieckiego Rheinmetallu.
To jest I to jest gigantyczny skandal, ponieważ obecna koalicja rządząca twierdzi, że przeniesienie kompetencji dzisiaj w sytuacji geopolitycznej związanej z Unię Wschodnią, obecna koalicja rządząca chce przenieść kompetencje zakupu uzbrojenia do Komisji Europejskiej.
Są kompetencje. Znaczy, naprawdę, szanowni Państwo, kilka tygodni decydowali o tym, co my będziemy zamawiali w Polsce. Trzeba się robić ewentualnie jakieś rady komisarzy o przeniesieniu kompetencji z polskiej, polskiej agencji, która realizuje zamówienia do polskiej armii, przeniesienie tych kompetencji tylko mandatu do Komisji Europejskiej, to jest jakiś idiotyzm. Naprawdę trzeba być polskim Polską. Robić takie rzeczy, robić zakończenia serii, co do polskiej armii tylko o sobie przypomnieć na tacy i określić dzisiaj, co do polskiej zbrojnych, no to tylko to, co było w tej Komisji Europejskiej, wiemy to na trzydziestu, na, na środki polskiej, polskim budżecie. Zamiast przeprosić
Pocałunek.
Musimy zawsze prosić o każdy każdy gospodarstwa Kołodziejczaka, który musimy nie tylko i kiedy decyzję kartę, który tylko wydrożył jeszcze o jeszcze tego tego ale uwaga, to się nie dzieje trwa trzydzieści dwa lata. Trwa inwestycji nie ma wielu złotych. To jest gigantyczne. Wielu inwestycji są w stanie lekką ręką będzie kilka miliardów złotych, naprawdę kilka miliardów złotych na taką szczupłą, na tej ścieżce właśnie tak naprawdę niesie taką ręką, jest na atakowanie armii, armii, nie ma nie ma miliardów dolarów, które trzeba przygotować uniformować naszego partnera w Stanach Zjednoczonych, a także innych krajów, które często realizują te projekty, które naprawdę się zdecydowali w Stanach Zjednoczonych, również kwestia globalnego wcześniej i to jest wielki problem. Myślę, że te powinny projekty o tym, kiedy, kiedy mieliśmy dobrze myślimy i o tym taką ilość projektów tak
Ta Że
Mamy przeznaczenie. Jak oglądaliście ten film? No to właśnie mamy e, odpowiednik w Robloxie. Mhm. Cel na... Cel teraz obecnie to uzbierać czterysta, kupić sobie ciężarówkę i no zresztą zobaczymy. czterysta muszę uzbierać. No wróć.
Wielu oczekiwali na wysokie a to nie jest wartość Waldemar Góry. Walczą o politykę gospodarczą Martyjczyka nie oficjalnie Bardzo wielkim no to jest czy czy możemy czy Łukasz Apelujemy o konkretne infrastrukturę, radzić instytucje i trzy miasta
Złoty Waldemar Prezydent Stanów Partia Suwerennych czy prezydent Stanów Zjednoczonych ścigania ciała demokratów, a dowiedziony sam polskiego czy gdzie czyli wydarzeniu pierwszym prezydentem Pawłem Stanowskim wcześniej, czy później po prostu to jest kwestia prosta,
To się stało. To się stało. Cały czas postępowanie bardzo twórczy żyły szkoda pieniędzy w temacie telekomunikacji.
Ja nie mówię sam mówiąc, że
O.
O, dobra.
Ja jeszcze nie przenoszę
Raportu o prezydencie pana Siwiaka. Moim zdaniem ja to nie wiedział, te informacje, które dotyczyły pana prezydenta Karola Nawrockiego, to one musiały wyciec ze służb. Tak jak pan gdzie próbowało się używać różnych P I D ów, agencjach różnych grup agencji bezpieczeństwa wewnętrznego zaczęło używać P I D ów, które posiadał względem czy prezydenta Nawrockiego, czy kandydata Nawrockiego, czy pana profesora Dominika Raczyńskiego,
A nie, ja tu kurierkę robię, a ty... No stałem sobie na poboczu, jak ty jeździsz. Widać, że... Chamstwo. P... Nie wiem, nie wiem, stoję na poboczu prawidłowo. A i lewym pasem. No, najlepiej.
Który rzeczywiście będzie mógł w jednym ręku ogniskować te instrumenty represowe, które państwo Po drugie, też trzeba jasno powiedzieć, no, jest wiele osób w służbach specjalnych, gdzie nie było wątpliwości, ja bardzo szanuję funkcjonariuszy naszych służb specjalnych. dziewięćdziesiąt procent, jak mówi pan pułkownik Kozłowski, są ci uczciwi. Tylko niestety są ludzie, którzy zamiast mieć naprawdę twardy kręgosłup ludźmi podporządkowującymi się wcześniej Moskwie, dzisiaj podporządkowują się tym politykom, którzy są u władzy, tej skompromitowanej władzy Donalda Tuska. W moim przekonaniu reformy służby, również z uwzględnieniem kwestii personalnych, też nie mogę ta sytuacja, w której w kampanii wyborczej, czyli w jednym z najważniejszych etapów demokracji, wybieramy prezydenta, wygramy, jaka jest polityczne, uczestniczy w kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego, atakuje prezydenta Nawrockiego, wtedy jeszcze pana kandydata Karola Nawrockiego, a jeszcze w czasie służba wywiadu wojskowego w sposób cyniczny, bezczelny, tylko i wyłącznie dlatego, żeby zaatakować pana profesora Cenckiewicza. Kierownikiem Głównego Wywiadu Wojskowego. Ja bardzo wątpię, wstępnie musicie podać utrwałość tej uzasadnienia, ale to wielki przypadek, który rozjechał, rozjechał służbę kontrwywiadu wojskowego pana profesora polskiego premiera. Otrzymał decyzję bezkarności w sprawie o
Światła, kuźwa.
Kilka polskiej służby. Tak jak powiedział, przywraca ludzi służby wojskowej, jeśli chodzi o przestrzeganie prawa. Oni są tylko i wyłącznie skupieni na tym, żeby sumienie ręki Nie żeby zadbać o nasze bezpieczeństwo, tylko żeby zaatakować, panie redaktorze, oponentów politycznych. Obwiniają Ukraińców Przekroczyli granicę z Kremla tory, dziewięć pociągów przejechało. Całe szczęście, że naprawdę żadna się nie wykoleiła i żadna osoba nie doznała krzywdy czy uszczerbku, natomiast nie zginęła.
Czekajcie na moment, pauza.
Okęcie. Minister Żurek jest jednym z tych reprezentantów Donalda Tuska, który działa legalnie, zgodnie z prawem. Zostawiając to, co cytuję w prokuraturze, to co w wymiarze sprawiedliwości, to pan minister Żurek łamie prawo.
O. O.
Tym sposobem tego się dopuścił, będąc pojazdem. No i nie będziemy rozmawiać. Pan Tomasz Żurek, który dokonał tego, tego wykroczenia, popełnił to wykroczenie, nie podlega żadnej karze. Kiedy rozmawiamy, a z drugiej strony redaktor Michał Rachoń, który relacjonował zabranie przez służby Zbigniewa Ziobry na posiedzenie komisji, no jest, jeżeli chodzi o to zdarzenie, no jest w ten sposób ścigany, grozi mu, grozi mu kara.
Ja tylko spojrzałem, ja spojrzałem na te logo na pana redaktora Rachonia, ponieważ właśnie to jest uwiecznienie tego biegu pana redaktora Rachonia, gdzie oczywiście no, stało się takie, można powiedzieć, historyczne wydarzenie. Zacznę od tej sytuacji z panem redaktorem Rachoniem, no to jest kuriozalne i to jest każdy, kto ma jakąś elementarną wiedzę, jeżeli chodzi o przepisy prawa, stwierdził, że żaden przyzwoity sąd, żaden sąd, który respektuje prawo, nie podtrzyma tej decyzji związanej z panem redaktorem Rachoniem. A co do pana ministra Żurka, szanowni państwo, Jeśli popełnia błędy na drodze, to jest jakby coś naturalnego. Byłbym hipokrytą, gdybym mówił o tym, że y, wszyscy jeżdżą doskonale i nie krytykował za to pana ministra Żurka. Ja powiem tak inny. Jest zrozumiało to, jak zachowuje się pan minister Żurek po tym zdarzeniu. Znaczy, zamiast powiedzieć sorry, faktycznie mój błąd, popełniłem ten błąd i poddać się karze, poddać się karze, rzeczywiście poddać się karze, to pan minister Żurek idzie w zaparte, jak typowy zwolennik e, polityki rosyjskiej rządzącej, udaje naprawdę Greka, mówiąc ale szanowni państwo, wystarczyła to tych mięśni zapalił na pasy, robił konferencję prasową.
O. O. Musiałem do toalety.
W jego działania. Nie powinien pisać o tym, że jeżeli dredziarz popełni wykroczenie, to powinien, powinien poddać się karze. Powinien powiedzieć, że rzeczywiście popełnił wykroczenie i podda się karze i jeszcze wpłacić dodatkowo pięć tysięcy złotych czy tam tysiąc złotych na jakiś cel społeczny. To tak powinien się traktować minister sprawiedliwości, prokurator generalny, ale my dziś wiemy doskonale, że pan minister Żurek, podobnie jak wszyscy przedstawiciele tej koalicji, traktują prawo tak, jak nie rozumieją i dlatego jest jak jest. Mam nadzieję, że pan minister Żurek szybko zostanie ministrem sprawiedliwości i nie tylko za te wykroczenia, ale także za naprawdę poważne
Tak, wybaczcie.
Sejmu. Wiecie, to jest ciekawe, bo w obliczu służb służby specjalne mają czas, żeby zajmować się panem Protasiewicza. Mają czas e, przygotowywać materiały do jakichś absurdalnych zarzutów dla profesora Bąkiewicza, ministra Błaszczaka. Mają czas uczestniczyć w Ani czy po stronie Jarosława Trzaskowskiego, nie mają czasu sprawdzić wicemarszałka Sejmu, nie mają czasu sprawdzić marszałka Sejmu, tym bardziej jeżeli mówimy o szefie Sejmowej Komisji Obrony. I tylko może być składam taką Ja rozumiem, że proces związany z wypełnianiem takiej dużej ilości deklaracji różnej treści, no ale jeżeli mamy przedstawicieli Komisji do Spraw Służb Specjalnych, którzy muszą mieć poświadczenie o bezpieczeństwie o klauzuli ściśle tajnej, to obecność marszałka czy marszałka czy prezydenta podczas tych posiedzeń, no jeżeli tam będą przekazywane informacje ściśle tajne, mamy do czynienia z popełnieniem przestępstwa. Sprawiedliwość z jednej strony jest to niedopatrzenie ze strony przewodniczącego komisji, niedopatrzenie ze strony, czy można powiedzieć, zaniechanie.
Uj!
Że służby doskonale wiedzą, przecież to jest specjalnych jest jawną informacją. Służby wiedzą o tym, że Czarzasty nie składa, nie składa tego oświadczenia bezpieczeństwa. No, teraz pytanie, dlaczego? Teraz pytanie, czy może poinformowano pana Czarzastego, może powiedziano o tym, że lepiej, panie Włodzimierzu, nie składać e, oświadczenia bezpieczeństwa, bo
Ostatnia paczuszka, dobra.
To cofamy się do Malechówka i tam też, tam się teraz załadujemy. Dobra. Także subskrypcja, łapka w górę, czekaj. Reklama odhaczone, Darłowo odhaczone i to będzie trzeci, więc Malechówka. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie, cześć, pa.